Siemaneczko widzowie, jeszcze nie wiecie, ale już wam mówię, partnerem dzisiejszego odcinka jest nie kto inny jak Allegro. A dlaczego? Bo tam właśnie można rozwinąć każdą zajaweczkę, czy chodzi o BMX-y, o enduro, o dziwne rowery, małe, downhillowe rowerki. Tam znajdziecie po prostu wszystko. Ja sam osobiście korzystam z Allegro, zamówiłem już tam dosyć sporo rzeczy i znajdziecie tam dosłownie wszystko. Czy potrzebujecie kupić kask, znajdziecie tam kask, żeby rozwinąć swoją zajaweczkę. Znajdziecie tam rower. Czy złamiecie na przykład pedał w rowerze? Również tam znajdziecie części do rowerów. Po prostu wszystko. A to jeszcze nie wszystko, bo Allegro odpaliło fajną akcję, czyli Smart na Start. Przez 3 miesiące możecie zamówić 5 rzeczy z darmową dostawą. Jeżeli wam one nie odpowiadają, czy rozmyśliliście się, możecie też 5 razy zwrócić je również za darmo przez 3 miesiące, więc naprawdę fajna akcja, mega, żeby zacząć, spróbować właśnie na przykład z rowerkiem czy hulajnogami, no dosłownie wszystko, rozwinąć swoją pasję od A do Z. Ogólnie ja sam korzystam ze Smarta już od dłuższego czasu, już dawno temu wykupiłem i oszczędziłem dzięki temu, czekajcie, sprawdzę dokładnie, 242,77 na samych wysyłkach, więc myślę, że to dosyć sporo. Jest to bardzo fajna funkcja na Allegro. Darmowe wysyłki oraz zwroty od 40 zł. Oczywiście darmowe zwroty i wysyłki tylko z logiem Smart na Allegro. Na pewno znajdziecie. Sprawdzajcie link w opisie, a ja zapraszam Was do dalszej części filmu, bo będzie naprawdę grubo. Mamy dzisiaj bardzo fajne zadanie, wymyśliłem. Bierzemy enduro i zjedziemy z takiej wieży wielkiej. Mam nadzieję, że uda się tam wbić, bo może być trochę hardkorowo. Jak wiadomo, zajaweczka do roweru zawsze. Nieważne czy to enduro, czy to BMX, ale wbijamy się na u nas tak zwany grzybek. Kiedyś poleciała stamtąd hulajnoga, jak testowaliśmy wytrzymałość hulajnóg od RMD. O, może pamiętacie, leciała stamtąd hulajnoga, a w środku są takie długie, kręcone schody. Ogólnie są dwie wieże i to jest naprawdę zły pomysł, co ja dziś wymyśliłem. Mam nadzieję, że po prostu przeżyję to. Ja się zbieram, lecę po rower. Widzimy się za chwilę. Jesteśmy już. Jak ci się podobał mój świetny pomysł dzisiejszy?
Myślałem, że będzie zwykły, ale potem jak mi wytłumaczyłeś, co ty chcesz naprawdę zrobić, to jest tak jak w każdym odcinku, jesteś
<laughs> Nie wiedział, czy może powiedzieć. Rower jest wpakowany. Wyciągamy Get the London Bike. Bierzemy i idziemy na wieżę. Jakie lenie w ogóle autem przyjechali zamiast rowerem. A mówiłem rowerem, to ty. Autem. O.
Moja wina, sorry, tak.
Wiesz co mnie najbardziej przeraża? To, że trzeba tam wejść z tym rowerem. Bardziej mnie wejście przeraża od zejścia. Ja prowadzę. Może koła. O, jedzie. Normalnie. Jak to jest wysoko, nie? Nie lubię takich wysokości. Tu chyba głową walnę. Całe miasto widać.
No stąd tu leciała hulajnoga chyba?
Tak, co? <laughs> Tak, właśnie o tym mówiłem wcześniej, że tu testowaliśmy hulajnogi i wytrzymała. Trochę się zgięła.
I telefon tu chyba spadł kiedyś.
<laughs> Też. iPhone X. <laughs> Było, montażysta nie złapał. <laughs> Tu się tak się... Najgorzej jest na zakrętach, nie? Bo mam skręcone koło. Jak mnie rzuci, to może mnie rzucić w tą stronę. No hebel, no problem. Ale ja mam głupie pomysły. Ja prawie na dole jestem. <laughs> Żyję. Stary, żyje.
Guwer, to tu jest obiekt monitorowany, nie?
Co?
Myślisz, że ktoś będzie patrzeć i nagranie nam da?
Ty to może mi... Może podeślą nagrywkę właśnie, wiesz. Spoko by było. Co, normalnie, no oponami przecież nic nie niszczę. To jest tak samo jak podeszwa, bym se schodził.
No nie, ja się śmieję, że jak ktoś będzie patrzeć, co się dzisiaj działo i będzie widział ciebie zjeżdżającego w dół po prostu.
Uciekamy stąd. Ale mi stery strzelają. Chyba tu. A tu jest też dróżka. Nie wiem, gdzie jadę, nie znam tej drogi. Ale wygląda sympatycznie. Nie ma tragedii. Jestem. <laughs> Nie znałem tej drogi, ale nie była jakaś straszna. Naprawdę nie wierzyłem, że się uda.
Proszę, masz kamerę, jedź.
Tak. Teraz zmieniam się w ogóle.
Co teraz robimy?
Robimy? Koło, a nie wiem.
<laughs>
Dobra, idziemy jeszcze, bo mało mi dzisiaj schodów, więc lecimy na kolejne. Zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Tak, bo nam bagażnik się zaciął.
<laughs> Ja muszę jechać. To jest problem. Dobra.
Wydaje mi się, że ty będziesz pierwszy.
Mówisz?
No.
Ciekawe, bo autem trzeba leciutko dookoła, a tu mogę...
A ty masz tak prosto, ale auto jest niby szybsze.
Ale czekaj, tu. Dobra, widzimy się na miejscu. Wyścig z autem. Nie przemyślałem drogi w sumie. Ale może się uda, że będę pierwszy. <laughs>
Byłeś pierwszy!
Pierwszy byłem, wiesz ile ja czekałem?
O tej godzinie, przy tym ruchu, ciesz się, że w ogóle dojechałem.
Zdążyłem maile powysyłać, ogarnąć wszystko. Chłopie, zdążyłem, kurde, napisać tę pracę maturalną.
Skoczyć? O kurde, aż tyle?
Matury, której w ogóle nie mam.
No o tej godzinie, no to jednak to było dłużej niż się spodziewałem.
To jest stery! Na easy! Słyszałeś to? Coś jest ewidentnie nie tak, muszę bardziej pierdyknąć, żeby się ustawiły chyba. Ty! Blokowałeś mi amor?
Nie. Miałeś zblokowany amor?
No, cały czas, stary. Ale patrz na co wpadłem.
A ten murek tu?
Nie, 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 chodź.
Tam wyżej?
Chodź ci pokażę.
Okej.
Chodź ci pokażę.
Okej.
Ja się wrypię tu na murek, z tego murka wskoczę w te schody. I muszę ominąć ten duży kamień. Okej, let's go! Lubię takie miejsce. Uda się?
Uda się!
Tylko ja w to wątpię?
Tylko ty.
Jeszcze ciebie muszę ominąć teraz dodatkowo. Super, dzięki stary.
To było straszniejsze niż się spodziewałem. Nie wiedziałem, na co się pisze do końca.
No.
<laughs>
Uwierz mi, że też miałem takie skoczyć czy nie skoczyć? A dobra, lecę. <laughs> Tam są jeszcze jedne schodki, wiesz które?
Nice. Tak, idziemy, idziemy.
Tylko tam może być sufit za nisko. <laughs> O to chodzi. Stary. Stary, jest okej. <laughs> Jest dobrze. <laughs> Jest git. Masakra jakaś, nie? Idziemy teraz zobaczyć tą drugą miejscówkę. Tylko ja nie pamiętam właśnie, bo z dwa razy tędy szedłem po imprezie i nie pamiętam, jak tu ten sufit wygląda. No tak to rzadko tu bywam, więc mam nadzieję, że tylko się uda, nie? Jak co, to tylko zjadę. Ale zjazdy są fajne, powiem ci, po schodach jak jedziesz, to jest tak przyjemnie, tak brrr. Tylko te stery, boję się, że coś się zaraz może odwalić, jak będę jechał.
Dobrze, teraz się kapnąłeś z tym amortyzatorem.
No, że...
A odblokowałeś go w końcu?
Właśnie...
Zmieniałeś na zablokowanym.
O, no, był cały czas zablokowany, jak zjeżdżałem. Dramat. <laughs> Jest dramat, słuchajcie.
Dramat.
Dramat. A tu mam w ogóle dużo barów w tym mamorze. Nie pamiętam ile, ale wiem, że za dużo. Ale dobrze jest, bo nie dobijam chociaż. A często...
Mam za dużo, ale jest dobrze.
O nie! Chłopie. Nie, no da się wskoczyć. Tu by było tak. Jakby nie ta ściana, to bym próbował, nie?
Ale tu byś jechał?
I tam bym skoczył. W tamte schody.
Stąd tam?
Tak, przecież to nie jest jakieś duże. Znaczy jest duże, ale ta ściana tylko przeszkadza, bo tu bym leciał, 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 leciał i tu wklejka. A tu głowa by moja została, nie? Dlatego gdyby nie to, to byłby sztos, pa ile lotu.
No.
Znaczy fajnie jak te by były jeszcze dłuższe, nie? Jakby...
Takie jak te dać tu i takie same zostawić tu.
Tak. Ciekawe czy gdzieś są takie... A, leciałem przecież koło galerii. Tam jest takie prrt, prrt. No, na filmie tego nie widać, ale...
No właśnie to jest ten problem, że na filmie nie widać wielu rzeczy.
Easy.
My całe życie jeździliśmy bez hamulców.
No i te hamulce.
I ja mam taką schizę, że ty wyjedziesz i właśnie pojedziesz.
Masz wrażenie, że nie wyhamuję. Nie, no tu przedni, tylny, jeszcze przedni zmieniałem na większy, to teraz tu jest... A ty, chodź tu obok jeszcze. Mam pomysł.
Ale tu są te ostre.
Ta, ale tu jeszcze można wskoczyć, tylko będziesz musiał patrzeć, czy na tej zamkniętej drodze nic nie jedzie.
<laughs>
Widzisz? I z tamtych wlecę w te.
Widzę.
Zaufaj mi.
Ufam ci.
Nie ma co zwlekać, bo im człowiek, pamiętajcie, katujecie trika, czy chcecie zrobić pierwszego backflipa, to nie zwlekajcie, po prostu go zróbcie, bo im dłużej czekacie, tym bardziej jest tu taki ścisk i tak bardziej się boicie. Trzeba od razu walić. Bez głowy, bez mózgu. Dlatego mi tak dobrze na rowerze szło zawsze. Tak stąd teraz patrzę, to wcale nie jest tak łatwo. Ja muszę stamtąd rozpęd wziąć. Krzyknę kiełek, już! Ale fajnie! Stary. Myślałem, że albo przelecę, albo nie dolecę. A było chyba perfekto, nie?
No.
Jest jeszcze jeden fajny drop, ale to... Widzisz ten murek? Stąd schody. Tylko tam nie ma jak za bardzo rozpędu i to by mogło być skok w barierkę po prostu. <laughs> To nie jest dobry pomysł.
Co, jeszcze raz skaczesz tu?
<laughs> Jeden wystarczy. To adrenalinka taka doładowuje się coraz bardziej, mogę coraz więcej, stary. Teraz backflip. <laughs> W drop.
Dawaj.
No mam nadzieję, że backflip wam się podobał. Był fajny. Nie powiem, że nie. <laughs> Myślę, że na dziś tych pomysłów już wystarczy, bo zawsze jak się tak nakręcam, to próbuję coraz głupsze, coraz głupsze i czasem trzeba po prostu przerwać swoją pasę. Z tego względu, że może mnie zaraz ponieść i nie będę zjeżdżał z tamtej wieży, co zjeżdżałem, tylko skoczę z niej. Na rowerze na przykład. <laughs> Więc myślę, że mam nadzieję i myślę, że podobał wam się film, bo był naprawdę fajny. Moim zdaniem, nie wiem jak waszym. Możecie napisać w komentarzu jeszcze, na jakim rowerze jeździcie, jak jeździcie, czy BMX, czy MTB, Enduro. Ja lubię wszystkie, nawet drifto rowerek mam. <laughs> Chyba tyle wam chciałem powiedzieć. No i zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale i trzymajcie się cieplutko. Miłego dzionka, miłej nocy, a ja uciekam. I jak zauważyliście, to wlatuje ogólnie mniej filmów ostatnio, no bo tak, muszę trochę odpocząć. Stwierdziłem, że nie będę codziennie wrzucał, tylko będę was informował po prostu, że film będzie, albo wy włączcie dzwoneczek i będziecie wiedzieć, że jest film. Elo! Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie. Ale mam esse, mam pełen luz, po coś tu jestem. Chcę dotykać chmur i pływać w basenie. Nie robić już nic, to moje marzenie.